Do szpital specjalistyczny imienia J. Śniadeckiego w Nowy Sącz trafiło dwudziestomiesięczne dziecko z licznymi obrażeniami ciała, które natychmiast wzbudziły poważne podejrzenia lekarzy. U malucha stwierdzono między innymi uraz czaszki oraz obrażenia kończyn górnych. Charakter obrażeń wskazywał, że dziecko mogło być ofiarą przemocy, dlatego personel medyczny niezwłocznie zawiadomił policję. Zgłoszenie wpłynęło w poniedziałek, dwunastego stycznia. Sprawą natychmiast zajęli się funkcjonariusze oraz prokuratura. Jak potwierdzają służby, wszczęto śledztwo w kierunku znęcania się nad dzieckiem. W ramach prowadzonych czynności zatrzymano dwie osoby, opiekunów dziecka. Na obecnym etapie postępowania śledczy nie ujawniają szczegółów, podkreślając konieczność dokładnego zabezpieczenia materiału dowodowego i wyjaśnienia wszystkich okoliczności zdarzenia. Po udzieleniu pierwszej pomocy w Nowym Sączu dziecko zostało przetransportowane do Uniwersytecki Szpital Dziecięcy w Krakowie-Prokocimiu, gdzie pozostaje pod specjalistyczną opieką. Prokuratura Rejonowa w Nowym Sączu informuje, że czynności policyjno-prokuratorskie trwają, a sprawa jest traktowana jako priorytetowa ze względu na wiek poszkodowanego i skalę podejrzeń.